Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii Ori and the Blind Forest. Ostatnio, jak pamiętacie, udało nam się tutaj zyskać taki jakby wystrzał, jak to się tak nazywało? Cios. To się nazywa cios. No, ja to bym bardziej określiła wystrzałem. Tutaj biliśmy się z takim czymś dziwnym. I tak, mamy 33% gry, 42 zgony. I teraz chyba mamy się tam na górę dostać. Tak, w ogóle uprzedzaliście, że mnie teraz czeka swoista masakra. No cóż, no, każdego kiedyś czeka, nie? Załóżmy, że w ten sposób. Mam się tam dostać, no dzięki ci bardzo. A ja tego po prostu nie mogę tak łubu-dubu. To nie, to chodźmy, zobaczmy. Pająk, dobra, to pająk. Tego możemy zniszczyć, mi się wydaje. Nie, to nie tak miało wyglądać. Już wiem, jak to miało wyglądać. Dobra, dawaj jeszcze raz. Dzięki. Ty plujaku jeden. Boże, ten się odrodził, spadłam na sam dół. Co za masakra. A, jeszcze ten. Hej, tu jestem. Tu jestem. Tak oczywiście nie w tą stronę. <laughs> Boże, co to było? No nie, zostaw mnie tam. Wow. Tam to też chcę. Ej, nie, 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 nie. No tak, i tamtego teraz zabiłam i go nie ma i ja mam problem. Tędy nie przelezę przecież. Pająk, możesz pomóc? Hej. Hej. Życie to on tak pomoże, że mi się odechce. Nawet mnie tu nie widzi, no.
No prawie było, po co się puściłaś? Nie, teraz tych dwóch tu mamy. Wiecie co, ja się zabiję, się normalnie w świecie zabiję, bo... No, przynajmniej jesteśmy tutaj. Mamy pełne życie. Wiemy, co tam nas czeka. I powinno być łatwiej. Tutaj sobie to przewińmy. No tak, tak mówiłeś. Czy ja mogę pójść najpierw na prawo może? Dobrze, wolę jednak na lewo. Na prawo mi się zdecydowanie nie podoba. Tu się zapiszę. Czekajcie, najpierw tego jełopa ubijemy, bo on nie jest do niczego nam potrzebny. Potrzebny nam jest pajączek. No czemu mi nie wystrzeliłeś? Wystrzeliłeś tak, że mi to w niczym nie pomogło. Dobra. Padł. Teraz tak, potrzebuję pająka. Hej, możesz mnie tu? No ale powiedzmy, że spróbuję stąd. Za nisko. Dajesz, pająk. Dobra, poszło. Jeszcze pająk, pomóż jeszcze raz. Aha, to tyle. No dobra, spodziewałam się czegoś bardziej spektakularnego, że tak to określę. Aha, ale z tej strony już nie dosięgnę, no dobra. Że się tu dopiszę. No, kto przylazł z powrotem. Ale to w sumie dobrze, będę miała więcej punktów od ciebie. No chodź tu. Ja teraz potrzebuję punkcik, to znaczy ja tak stwierdziłam, że potrzebuję punkt, słuchajcie, do pływania. To dopiero swoista masakra. Już poubijani, poubijani. No ale tak strasznie źle nie jest. Tu się zapiszemy. No chodź tu na brzeg.
Dobra, tu nie doskoczę, musimy się bawić tędy. Boże, czy my mamy przepuścić ten promień tam? Bo tu są te świecące, pamiętacie je? Nie. Dobra, już możesz zginąć. Bo tutaj one były ostatnio takimi też przepuszczaliśmy, nie? No gdzie ty lecisz, Ori? Na razie ubijamy tego śmieciucha, no. Aha, tędy przecież się nie dostajemy. Muszę zapamiętać, że teraz głównie bazujemy na tej umiejętności. Dobra, czekajcie, to leci tędy. Nie, czekaj. Przecież my nie skoczymy w ten sposób. Chciałabym go przerzucić tu. Aha, żeby tamto otworzyć. Dobra. Dobra, łapię. To i tak najpierw tych paskudaków muszę. Ale gdzie ja muszę przerzucić pierwszy promień? Tu? Dajcie wystrzel. Teraz poszedłby tu. Ja wtedy tędy, tu, tu, tam. Boże, toż to masakra będzie. Ja najchętniej bym się w tym momencie zabiła, żeby sobie po pierwsze całe życie odgenerować, potem wziąć ich, zabić, tych glutów, a potem dopiero płomień zrobić. Tak, słuchajcie, zrobimy. To będzie chyba najlepsze wyjście. Dobra. Czy ty możesz podpełznąć w tą stronę, co należy? Dziękuję. Ori, dlaczego ty mi się tak odbijasz dzisiaj brzydko? Tak, jeszcze oberwij, jeszcze oberwij. Dobra, trudno, oberwałaś, ale to ci niczym nie szkodzi.
O, ja potem mogłam skakać, fajnie. Dobra, teraz kwestia, żebym ja to złapała i żeby mnie nie utłukło. O, że tam. Trafiłam, trafiłam. Tylko co z tego, jak ja nie zdążę? Zdążę? O, tam. Teraz pytanie, czy dobiło. Dobiło? To jest straszne, jak ja nie lubię takich szybkościówek. Teraz tu, żeby trafić, złapać i wszystko. Ostatnia prosta. Wow, wiecie, jak ja się zdenerwowałam? Zdenerwowałam, zestresowałam bardziej. Dobra, poszło. Jest. No co, to tyle? Co jeszcze dwa? Pierwiastki? Ja, jakie to ładne. Zaraz zapisałam. Ej, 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 nie, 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 nie. Poczekaj na mnie. Serio? Nie, ja proszę, nie. Ja chcę żyć. Jeszcze oberwałam. Nie, już zginę, zginę. Nie zginęłam? Dobra, nie zginęłam. Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Nie podoba mi się to, nie podoba, ale żyję. Trudno, jeden punkt omijam. Nie, tu zginę. Wow. No nie wyskoczyłabym tam, no. Za Chiny ludowe. To jest przykre, że pomimo, że ja sobie dystans nadrobię, to to i tak mi... Zostaw mnie. Pająk. To ta woda i tak mnie dogania.
No proszę! No. Dobra, daruję sobie tą kulkę, to nie jest żaden punkt umiejętności, to jest tylko wspomagacz, że tak to określa. Ja sobie dam radę bez niego. Pająk. No to dobra organizacja, nie? No. Ori, wyłaź, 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 dasz radę, dasz radę, dziewczynko. Wyłaź, no. Nie no, gdyby mnie nie zestrzeliło. Dobra, do 3 razy sztuka. Jak mi się nie uda, to przechodzę sama. Jeszcze powiedzieliście zresztą, że powinnam wszystko z wami robić. Szkoda, że tu save'ów nie ma. Że były save'y. No czemu? Ty miałeś mi pomagać, draniu. No. Ori, ty czasami masz takie dziwne opóźnienia. No.
Udało się. W końcu się udało. Tak, jeszcze ta kura. Ej, zostaw Ori. On się teraz strasznie namęczył. Ty niedobre. O, Łyberek nasz nam pomógł. O, jakie to słodkie. Aha. Tyle ze słodyczy. Piranie mamy.
Aha, drzewko odzyskane, teraz pójdziemy tu. Jak my mamy już tam 8% zrobione? Pokaż tą mapę. Nie, przybliż. Tutaj jest... Uuu, drzewko ma na 100%! Fajnie. No tutaj te opierdoły zostawiłam, ale naprawdę już <laughs> 10 śmierci pod rząd to chyba dużo, nie? Tego nie wzięliśmy. No to nic. W każdym razie drzewko jest na 100%, to jestem szczęśliwa. A mamy pójść teraz tam. I w sumie wiele się nie pomyliłam z tą kurą. W końcu się Kuro nazywa. Aha, tu mamy jeszcze nieodkryte. Dobrze, czyli woda została oczyszczona, czyli możemy pływać. A to właśnie by mi się przydało teraz oddychanie pod wodą. No nie mam. Ja podejrzewam, że muszę wleźć pod wodę. Aha, mamy taki paseczek, dobrze. Mam nadzieję, że on nam na trochę wystarczy. Jak coś to mamy, o. Gdzie możemy zaczerpnąć powietrza. O, i możemy szybciej pływać, fajnie. Ej, ja wody potrzebuję, w sensie powietrza, w wodzie jestem. Dobra, mamy. Nie, no trzeba będzie jakoś podekspić, słuchajcie. Z racji otrzymania właśnie oddychania pod wodą. Z racji otrzymania, żeby oddychać. Tam jesteś. Plus 2 gluciory. Co to dla nas? Uciekliśmy z tej wody dziwnej. W sensie z... O, ja tu chcę, ja tu chcę. W sensie tam, gdzie ta woda na nas... No, z tego drzewa strasznego, Boże. Już się wysłowić aż z wrażenia nie mogę. O, i mamy stone mapa. Dobra, Ori, weź wypłyń tam na górę. Musisz się dotlenić. Nie, oddychanie pod wodą to byłaby bajka tutaj dla nas, naprawdę. Czekajcie, jeszcze raz się dotlenimy. Zdążysz, zdążysz, nie zdążysz. A, aż tu? A no tak. Dobra, trudno. Wskakuj. Pierwsze tutaj wpłyńmy. Teraz tu. Jeszcze tam jest jakieś zejście tam. A nie, to ja tu nie byłam. Weź Ori. Tak, tutaj byłam.
Wiecie co, może ja się tutaj lepiej zapiszę? Akurat zapisu mamy sporo. Tak, dwa potrzebujemy do oddychania pod wodą. Bym się mniej, słuchajcie, stresowała, że nam Ori się udusi pod wodą. Zdążysz. Dobra, cieszę się, że więź jest gotowa. Jak tutaj to wszystko zdobędę, to się gdzieś tam zapiszę. Przynajmniej ja tak myślę. Czekajcie, na gluciorka sobie poczekamy. Czego on nas jeszcze nie wyczuwa? O, dopiero teraz. Czekajcie. Weź tu się. O, i teraz. Dobra, nie stresuj się, powietrze ci wystarczy. Teraz. No. No i bardzo ładnie nam wyszło. Teraz tylko na górę. Pytanie, czy zdążysz na tą górę? Zdążyliśmy. Dobrze, zapiszemy się tutaj. Możemy tutaj wyjść już. Wyjść, wejść. No, a tu mamy jeszcze nieodkryte. Tu jeszcze jest jakieś przejście. Może znowu woda. Ej no! Chciałam się od tego odbić, no. Dobrze, pójdziemy całkiem na prawo, zobaczymy, co dają. Albo w ogóle co jest pod wodą. Mokro. No, to mi się podoba. No, jak nie patrzeć, gdybym sobie pozbierała tamte te punkty w tym drzewie, to byłoby mi teraz łatwiej, nie? Ale ważne, że tamto drzewo w ogóle przeszłam.
Nie w tę stronkę. Weź stań, stań spokojnie, no. Nie bujaj tym! Dajesz tu. No, ej. Ori! Ty masz zespół niespokojnych nóg? Tak, myślałam, że to mi zrobisz. No i znowu tak strzeliłeś, że nieco, że do wody spadłam, to jeszcze naobrywałam. Wiecie co, żeby znowu nie wracać, nie wiadomo gdzie ja się tu zapiszę. No. W końcu tak jak należy to zrobiłaś. Mówiłam oczywiście do robala. O, mam umiejętność jakąś. Dobra, podejdź. Myślisz, że co, że jak postoisz, to ci dadzą? Znaczy umiejętność tupnięcie. Ło. No, już niedaleko mamy przynajmniej do punktu. Pierwszego. Dobra, pomożesz? Pomogłeś. Spadaj. A jak ja mam topnąć do góry? Dobra, wiem, że się nie da topnąć do góry. To niby dopiero dostaniemy. Teraz w sumie już jak umiemy pływać. Coś będzie? Nie, tu nic nie będzie. Będzie? O nie! No. Teraz możemy sobie wrócić na pierwszą lokację, bo możemy i pływać, i tąpnąć w dół, więc to nam dużo pomoże, mi się wydaje. Aha, czyli tutaj to już wszystko. Możemy iść na drugą stronę. A to właściwie możemy sobie nawet i pływać. Ale nie, serio, trzeba było zamiast do ataku chyba. Co chcesz, pirania? Spadaj. Trzeba było, słuchajcie, sobie w to oddychanie jednak dać.
Ta gałązka taka podejrzana coś, wiecie? No, chociaż jeden punkcik. Wyłaź. Wiecie co, my byśmy chyba skończyli już. Tylko że ja sobie jeszcze tutaj zajrzę. Ja wiem, że tam trochę tej walki, znaczy przejścia tego drzewa nie wam wycięłam. Być może przez to ten odcinek teraz jest krótszy niż powinien. Wow, a dostał. O, i mamy mapkę. O, ja znowu woda. I tu nie ma gdzie oddychać jeszcze. Tu jest. Chyba że tu będzie, a na razie jest zakryte i nie widać. Ej! Człowiek chce popatrzeć i nie dadzą. Tu jest jeszcze to dziwne, chciałabym się tam dostać kiedyś. Tu też. No i czekajcie. Tu mamy... O, tutaj możemy wrócić popływać. Tu. Tu jest natąpnięcie. Tu musimy mieć 4. No i tutaj jest ta nasza pierwsza lokacja. To widzicie, możemy się dostać tutaj, tutaj. Tu jeszcze pod wodę. No to myślę, że w kolejnym odcinku sobie po prostu połazimy, poekspimy to wszystko. A ja się teraz w tym miejscu tu zapiszę. Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy ja sobie to... Nie. Tego nie tąpnę tu. O, ja chyba sobie, słuchajcie, tutaj będę co chwilę wracała. Znaczy przechodziła na tamtą stronę, wracała tutaj i biła te potworki, żeby tylko ten drugi punkt wbić, bo nie wiem, czy to będzie... To nie będzie proste przepłynąć to według mnie bez oddechu pod wodą. Po prostu chcę się czuć bezpiecznie. O, tak wam to powiem. Dobrze, a na razie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Już niedługo kolejny, tak więc trzymajcie się. No i cześć.